Soniku H D, mam dla ciebie kilka informacji. Po pierwsze,
No nie, bo ja wczoraj zrobiłem ten. To może dlatego.
po pierwsze, mój brat nie płacze.
W ciągu ostatnich dwóch godzin.
Po drugie, mam psa. Po trzecie, nie pisz takich komentarzy, Jezus Maria. Okej? Jeśli chcesz naprawdę, to możemy się zakolegować, ale pod jednym warunkiem. Nie pisz takich głupich hejtów ani komentarzy. Wiesz co? Sam sobie wsadź głowę do kibla i spuść wodę. Może ciebie matka bije, ale mnie nie. Cześć.